Manifestacja nie polega na walce z rzeczywistością 3D. Manifestacja nie polega na tym, że patrzymy, czy rzeczywistość 3D się zmieni. Manifestacja polega na wewnętrznej zmianie i na akceptacji tego, że to, co widzimy w 3D, jest produktem naszych wcześniejszych myśli, założeń. I żeby to 3D się zmieniło, musimy zmienić co? Tylko i wyłącznie swoje wnętrze. Nie walczymy z 3D, ponieważ one w ogóle nie ma znaczenia. One nie ma nic do naszej manifestacji. Więc oducz się tego. To jest trening. Pracuj nad tym, aby bardziej zwrócić uwagę na swoje wnętrze, zwrócić uwagę na to, kim jesteś, za kogo się uważasz. Zadaj sobie pytanie, kim jestem teraz? Co o sobie sądzę teraz? Co sądzę teraz o moim pragnieniu? Czy uważam go za nieosiągalne? Zanurz się w tożsamości osoby, która ma już to pragnienie. Przestań walczyć z 3D.